Witam serdecznie małych artystów na kolejnych zajęciach kółeczka plastycznego. Dzisiaj pokażę Wam kilka propozycji na wykonanie zwierzątek. Potrzebne nam będą drewniane klamerki, pomponiki różnej wielkości, piórka, ruchome oczka, ale jeżeli nie macie takich w domu, można także narysować je na kartce papieru. Klej, nożyczki, ołówek, pędzelek i farby. Zaczynamy od pomalowania ulubionymi kolorami farb naszych klamerek. Dokładnie z każdej strony. Najpierw z jednej strony, a gdy nieco wyschnie, odwrócimy klamerkę i pomalujemy drugą stronę. Kiedy nasze klamerki już wyschły, możemy przystąpić do wykonywania zwierząt. Pierwszym, jaki Wam przedstawię, będzie gąsienica. W tym celu wybieramy dowolnego koloru klamerkę. Ja zabiorę na przykład pomarańczowy. Wybiorę średniej wielkości 4 pompony. Klej i przyklejam. 1, 2, 3 i 4. Naszej gąsienicy brakuje jeszcze oczu. I przykleję na pierwszy pomponik. Gąsienica gotowa. Odkładam na moment, żeby klej i pomponiki dobrze były przymocowane. A teraz pokażę Wam, jak wykonać kolorowego ptaka. Wybieram kolejny kolor klamerki oraz kilka piórek. I przyklejam. Jedno, po chwili drugie.
A teraz przykleimy ruchome oczka. I delikatnie przykleimy. Oczka są małe, dlatego nie potrzebują aż tak dużej ilości kleju. No, ptak już prawie gotowy. Teraz zabieramy kawałek pomarańczowej kartki papieru i wycinamy dzióbek. I ptaszek jest gotowy. I kolejnymi dwiema propozycjami będą wąż i krokodyl. Zaczniemy od węża. Zabieramy kolejną klamerkę i rysujemy dowolne wzory. Ja narysuję trójkąty. Od początku do końca klamerki. Wycinamy język dla węża. Niech to będzie długi prostokąt, ostro zakończony. Brakuje nam jeszcze oczu. I w tym celu również wykorzystamy ruchome oczka i niewielką ilość kleju. I bardzo podobnie krokodyl, z tym, że zabieramy czarny pisak, rysujemy falującą linię. Znowu wykorzystamy ruchome oczka i przyklejamy. Moje zwierzątka są już gotowe, a ja jestem bardzo ciekawa, co Wam udało się dzisiaj wykonać. Zachęcam Was do wykonania zdjęć i wstawienia komentarzy. Tymczasem życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia za tydzień.